Halo, halo, halo.
Halo, gdzie jesteś?
Zmierzam w stronę elektrowni.
Czekam na elektrowni.
Tak jest.
Zapraszam.
Dobrze.
Może chodźcie tu na...
Się aż tak ten odwraca.
Sobie przygotować.
Wyciągnij mojego człowieka z tego samochodu.
A jaką mam pewność, że mnie nie rozjebiecie?
Kurwa, jak w filmie do chuja, nie?
Nie rozstrzelamy cię. Stop RP na chwilę. Robimy z tego wielki serial. Chwila.
Dobra.
Oddaj mojego człowieka.
Panowie, panowie, pierw to wy mojego wyciągacie w tym momencie z pojazdu.
Patryk, wyciągnij.
Tak jest.
Przepraszam, czy ja mogę coś powiedzieć? Przepraszam, tutaj pana kierowcę.
Mike, Mike, mów.
Czy ja mogę coś powiedzieć? Do moich chłopaków?
No dawaj, tylko wiesz, bo cię odpierdolę klamą twoją tam łapę, nie?
No dobra, dobra. Miśki, kto jest nego, a kto jest V? Sorry, przyzwyczajenie zawodowe.
My!
Ja mogę być nego.
My!
My wszyscy.
Okej, dobra, to już milknę.
Panowie, panowie, to jest szybka akcja, panowie, panowie, to jest szybka akcja. Tak, ja wam, kurde, wypuszczam tego ziomeczka z auta, spoko mordeczko, to jest tak swoją drogą, awans powinien dostać, ale dobrze.
Ja.
Ja go wyciągam z auta, wy wsadzacie mi tego kolegę i ja odjeżdżam po, dajcie mi, nie wiem, kurwa, 3 sekundy i później się napierdalać. Czy coś.
Załatwię cię.
Słuchaj.
Ja by co?
Moja propozycja.
Mogę coś powiedzieć?
Nie.
Aha.
Nie no, niech będzie równouprawnienie.
Ale daj mu głos, daj mu zagodzić, daj mu
Ale no nie psuj imersji, no.
Ja byłem zatrzymany, to niech też zatrzymany ma jeden głos, no.
No niech będzie chociaż, no.
Po jednej wypowiedzi na stronę.
Sorry. Sorry, mów.
No dobra.
No. Ogólnie to nie chcę umrzeć. Zróbcie to.
Dobrze.
Teraz się kurwa szarpie i mówię, cicho bądź!